Moja praca w ostatnich latach nie poszła na marne. Bardzo dużo firm B dwa B zaczęło robić sensowny marketing. W niektórych branżach nawet te firmy zaczęły się ze sobą ścigać w swojej kreatywności i pomysłach biznesowych. Dlatego ja, patrząc na to, co robimy my w marketingu, na to, co zmienia się w otoczeniu i na to, co robią nasi klienci, postanowiłem nagrać ten odcinek i podzielić się z wami dziewięcioma trendami, na które warto zwrócić uwagę w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i być może w każdym kolejnym, jeżeli oglądasz te wideo później. Tyle. Miłego oglądania.
Program powstaje dzięki doświadczeniu Wise Group, grupy spółek, która pomaga firmom B dwa B mądrze rosnąć. U nas wierzymy, że biznes musi działać jako całość, dlatego doradzamy i szkolimy w sprzedaży, marketingu oraz strategii, realizujemy marketing B dwa B od podstaw, rekrutujemy kompetentnych ludzi i wdrażamy H R, automatyzujemy procesy i wprowadzamy A I oraz dbamy o prawo, podatki i finanse. Więcej znajdziesz na wise group kropka p l.
Słuchajcie, najprawdopodobniej trendy, które wymienię, to oczywiście nie są wszystkie trendy i to nie jest tak, że to jest jednoznaczna prawda. To są rzeczy, których się domyślamy w Wise Group, to są rzeczy, na które zwracamy uwagę i które sami będziemy testowali w nadchodzącym roku i, e, będziemy starali się je głębiej zeksplorować. Więc nie traktujcie tego proszę jako taką, wiecie, prawdę ostateczną, tylko traktujcie to jako być może jakąś wskazówkę, być może coś, co da wam inspirację do tego, co testować w waszym marketingu. I czy to jesteście właścicielem i zlecicie to agencji, czy jesteście działem marketingu, być może część z tych rzeczy się, że tak powiem, przyklei. No i teraz słuchajcie, jesteśmy w czasie, w którym A I pisze posty, pisze, e, artykuły, robi piękne grafiki i zdjęcia. Największą bekę, tak zupełnie szczerze, to mam na LinkedInie, kiedy widzę post wygenerowany A I-em. Da się to rozpoznać, krótkie słowa, wiele punktów, długie myślniki. Jest tam taki specyficzny vibe tego A I-owego pisania. I tam są komentarze pisane w A I-u, <laughs> które są wklejane przez ludzi i autor tego posta odpowiada A I-em tym komentującym, co tam A I-em napisali. No i powiem wam, że, że wrzucam tych autorów na czarną listę i po prostu nie wracam zwyczajnie, bo mam dosyć tego całego A I-owego gówna po prostu najzwyczajniej w świecie. Wypikasz to, nie? Nie musisz wyki-, musisz wypikać. No trzeba. I teraz uwaga. Chciałbym powiedzieć, że wideo, które obecnie nagrywam, to jest najbardziej A I-proof forma kontentu w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Minie jeszcze bardzo dużo czasu, zanim takie wideo jak to, z prawdziwymi emocjami, z prawdziwym człowiekiem, z prawdziwymi refleksjami, będzie do zastąpienia A I-em. E, nie wiem, kiedy to nastąpi, że taka forma będzie w stanie, y, być zrobiona przez A I, ale myślę, że znacznie później niż artykuły i znacznie później niż podcasty i posty w social mediach. W związku z tym, e, pierwszym trendem jest to, że moim zdaniem wartość wideo w B dwa B będzie rosnąć. E, I to, że mm, em, Że jeżeli jest, żyjemy w czasach, w których A I potrafi wygenerować sto postów w minutę, to wygra ten, kto ma twarz i dowód. W całym tym wielkim hałasie i chaosie to nie jest tak, że ludzie przestaną chłonąć treści, tylko to jest tak, że zaczną je wybierać takie te treści organiczne, słuchajcie, jak warzywa w Biedronce, w tych szarych opakowaniach, takich, wiecie, bio. To uważam, że wideo będzie takie bio w marketingu w najbliższym czasie. I warto rozważyć co najmniej kilka formatów. Pierwszym formatem, który sobie wypisałem, jest twarz marki. Jestem tego najlepszym przykładem. Drugim formatem są na przykład proofy, czyli mini case'y z prawdziwym klientem, który coś omawia, który coś pokazuje u siebie, który opowiada być może o swoich wyzwaniach i o tym, co było trudne w tym zakupie. I trzecia, takie, um, takie produktowe czy usługowe informacje, które opowiadają, jak ta usługa działa, dlaczego działa w ten sposób, co robi, czego nie robi, czy jak działa ten produkt, co robi, czego nie robi, kiedy jest dobry, kiedy jest niedobry, czyli odpowiadanie na pytania, realne pytania użytkowników i uważam, że trendem będzie właśnie format wideo w zbliżającym się czasie. Drugi trend. Uważam, że hmm, BOFU, czyli dół lejka, treści sprzedażowe, to są te treści, które klient czyta, kiedy chce kupić, będą musiały być lepsze, bo coraz częściej trzeba pomagać klientom nie tylko kupić tej osobie, która czyta, ale jeszcze przekonać komitet zakupowy w firmie. Bo teraz spójrzcie, jeżeli konkurencja się zwiększa, jeżeli A I doprowadza do stu tysięcy postów, to co do zasady chaos w komitecie zakupowym w firmach B dwa B również rośnie. I waszym interesem w treściach sprzedażowych jest już nie tylko przekonać tą jedną osobę, dla której piszecie, na przykład dyrektora sprzedaży przekonać do tego, żeby, żeby wdrożył system C R M albo jakiś system do pozyskiwania klientów. Tylko waszym zadaniem w treściach sprzedażowych już jest to, żeby dać temu człowiekowi um, narzędzia, którymi on przekona całą resztę organizacji, czyli prezesa, handlowców, finansowego i kogoś jeszcze, jeżeli będzie to potrzebne. I teraz co taki człowiek może potrzebować? To zależy od waszej persony, bo może się okazać, że potrzebuje jakiś kalkulator zwrotu z inwestycji, pricing, być może porównanie do produktów konkurencyjnych, informacje o bezpieczeństwie, wszystkie informacje prawne, informacje wdrożeniowe, informacje o kosztach alternatywnych takiego wdrożenia, o czasu ich trwania, bardzo wiele informacji takich, wiecie, w F A Q, tych pytań, które ten człowiek może zadawać. Uważam, że obecnie trendem jest usuwanie tarcia właśnie z poziomu treści sprzedażowych i nie tylko przekonywanie jednej osoby, ale całego komitetu, nawet jeżeli piszecie do jednej osoby, bo musicie się liczyć z tym, że ona później zderzy się z ludźmi wewnątrz firmy. Trzeci trend. Idziemy szybko. Uwaga. Konwertowanie bezpośrednio w social mediach będzie mocno testowane w tym roku. Czyli na przykład jeżeli macie konto na Instagramie, to coraz częściej będziemy próbowali skonwertować tego klienta na Instagramie w formie na przykład narzędzi do prowadzenia czatu z tą osobą, jakichś formularzy wewnętrznie osadzonych w Instagramie albo pytań, odpowiedzi, zapy-, zapisywania tego przez automatyzację i uruchamiania procesu sprzedaży, niż wyrzucania tego użytkownika z Instagrama na landing page'a.
Że coraz częściej rezultaty w B dwa B dowozimy tym, że kampania zostaje tylko w Mecie i nigdzie więcej, albo tylko na LinkedInie i nigdzie więcej. To jest coś bardzo wartego testowania w takim utartym schemacie B dwa B, w którym zawsze przesyłamy ruch na landing page. I mówimy: kliknij link w opisie na przykład, albo kliknij link w bio. Oczywiście cały czas to stosujemy. Oczywiście cały czas ma to bardzo głęboki sens w wielu zastosowaniach. Natomiast uważam, że warto będzie testować konwertowanie w B dwa B właśnie w takiej postaci. A jeżeli od marketingu w waszej firmie dużo zależy i opieracie na nim szansę wzrostu w tym roku albo w kolejnym, to warto wejść na sellwise kropka p l, napisać, w jakiej jesteście sytuacji i połączyć się bezpłatnie z naszym konsultantem, który podpowie, w którą stronę, jak, gdzie i po co. Być może to coś będzie znacznie bardziej pomocne niż lista trendów w tym odcinku. Wracamy do materiału. Czwarty trend. Słuchajcie, jestem w takiej społeczności biznesowej, w której są duzi przedsiębiorcy. Jeżeli opowiadam im, czym się zajmuję, to najczęstsze pytanie, które aktualnie otrzymuję, to jak to zrobić, żeby A I nas polecało. I oczywistym trendem na rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest geo i generalnie optymalizowanie treści pod klientów korzy-, korzystających z A I. To jest trend, który jest dla mnie niesłychanie ciekawy, bo z jednej strony, em, branża S E O przez lata żyła z tego, że odnajdywała sposoby na ogranie algorytmu, na sposoby na to, żeby ta strona pokazywała się wyżej niż strona konkurencji. I teraz tych sposobów na ogranie było wiele przez lata. One się zmieniały, ewoluowały, e, stawały się coraz bardziej wysublimowane, e, z takich farm linków, kupowania linków i cudów na kiju przeszły w taką rzecz bardziej fundamentalną, jak optymalizację strony, pracę nad tym, ile ta strona się ładuje, jak te treści są widoczne, jak dobre są też dla samego użytkownika. To nam ewoluowało w czasie, ale geo jest bezlitosne. Niestety, geo jest trochę takim połączeniem bardzo wielu działań, bo z jednej strony S E O ma tam duży wpływ, ale z drugiej strony P R, z trzeciej strony taki kanał jak ten, mój, budujący autorytet, również ma znaczenie. E, liczba wzmianek o mnie w sieci, realnych, organicznych, też ma znaczenie, dlatego czy A I będzie mnie polecało. Dlatego eksplorowanie tego kierunku w tym roku będzie bardzo duże. I teraz, e, trendem obok będą treści odpowiedziowe, czyli, e, wszystkie te rzeczy, które A I może streścić i zacytować użytkownikowi. Czyli jeżeli ktoś pyta, ile kosztuje doradztwo i jak ro-, wyglądają szkolenia, jak wygląda wdrożenie marketingu B dwa B w firmie albo systemu C R M, to jak ja mam rzeczy na ten temat, to jest szansa, że A I zacytuje mnie w rozmowie z moim klientem przyszłym i w ten sposób ten klient do mnie trafi. Czy to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest właśnie credibility w całym internecie, to jest P R, e, eksperci, partnerzy i wszystkie inne miejsca, które A I uzna za, e, wiarygodność. No i jest to ta nowa widoczność, czyli, e, już nie tylko S E O, ale geo. Więc uważam, że cały ten wielki trend dotyczący, e, dotyczący pracy z A I będzie nam bardzo mocno ewoluować w tym roku. Jest to trend piąty, czwarty, przepraszam, piąty punkt. Jesteśmy w świecie krótkich treści i szumu A I.
Jedną z najlepszych rzeczy, które możecie zrobić w marketingu w tym roku dla swoich klientów, to przeprowadzenie due diligence, takiego badania prawdziwego zakupującego. E, ja sobie wpisałem raporty, webinary, deep dive'y techniczne, przewodniki, analizy. Jeżeli macie jakieś bardzo duże zagadnienie, na przykład hipotetycznie ja bym wziął zagadnienie, jak wdrożyć system C R M i stworzyłbym o tym pięć, pięciogodzinny materiał, dwugodzinny materiał, ogromny artykuł, wielką stronę internet, internet, internetową, która wyjaśnia to od A do Z, to ta odpowiedź na pytanie, jak wdrożyć system C R M, będzie lepsza od dowolnego L L M-u, który odpowie na pytanie mojego klienta. Będzie szersza, będzie bardziej pomocna i przede wszystkim będzie tym, co bardziej pomoże temu mojemu kontaktowi przekonać swój komitet zakupowy. Jeżeli dzisiaj produkujesz treści, które są na niższym poziomie i dają mniejszy konkret w odpowiedzi niż, em, A I, no to po cholerę mam to oglądać. Z jakiej przyczyny miałbym to czytać, zapoznawać się z tym, jeżeli to samo znajdę w pierwszym lepszym L L M-ie po pierwszym lepszym prompcie? Prawdopodobnie nie mam powodu, żeby się z tym zapoznawać. W związku z tym A I sprawił dzisiaj, że więcej kontentu to wcale nie jest przewaga. Przewagą jest coś, czego A I nie ma. I long form content, długie materiały, bardzo głębokie na jakiś temat, uważam, że będą w tym roku bardzo ciekawym trendem. Trend szósty. Ja od lat mówię, że większość marketerów, którzy trafili do B dwa B, to są marketerzy pochodzący z B dwa C, a wynika to z tego, że to ten marketing w Polsce rozwinął się pierwszy. W związku z tym większość naszych pokładów marketingowej kreatywności swoje korzenie ma właśnie w świecie konsumenckim, czyli w tym, że pokazujemy komuś piękne buty, w pewien sposób tworzymy chęć posiadania tych butów, e, tworzymy jakieś poczucie ekskluzywności, robimy jakieś kampanie dookoła i ktoś nagle pragnie mieć te buty. Jest cała masa kampanii, które dbają o to, żeby ostatecznie je kupił. I teraz uważam, że w B dwa B nam trochę znika to, że performance, to jest trend szósty, nie jest już do generowania popytu w większości tematów. To on jest być może do wsparcia wygenerowania popytu, na przykład do tego, żeby więcej osób obejrzało ten materiał, ale co do zasady bardzo trudno dzisiaj performancem w B dwa B wygenerować popyt, bo popyt wynika głównie z problemów, które są w firmie klienta. Jeżeli tam nie ma tego problemu, to popyt nie powstanie. Tam może być ten problem, ale nieuświadomiony. I wtedy być może będzie miało to sens, ale tylko i wyłącznie w tym scenariuszu. Uważam, że dzisiaj cały performance służy do tego, żeby lepiej obsłużyć istniejący popyt, niż próbować go kreować. Co w takim razie do budowania popytu? Takie firmy jak ten, właśnie long form content, eventy, eksperci, wszystko bardziej z twarzą, bardziej budzące zaufanie. Będzie to bardzo istotne w tym roku, a już cała reszta oczywiście do obsługi tego popytu, który powstał wcześniej. Trend siódmy. Jest to doprecyzowanie punktu poprzedniego. Jeżeli performance ma służyć nam do lepszego, do lepszej obsługi popytu już istniejącego, to absolutnie najlepszą formą jest we wszystkich B dwa B przypadkach e, pójście performancem tam, gdzie jest intencja. Jeżeli nie jesteście tam organicznie, to powinniście być tam płatnie. Obojętnie co to jest za format, obojętnie co to jest za miejsce, najczęściej jest, najczęściej jest to oczywiście Google Search, to obowiązkiem w marketingu B dwa B jest pojawić się tam, gdzie jest intencja. Czyli jeżeli ktoś szuka szkolenia sprzedażowe, a mnie tam nie ma, to jest fraza z intencją. To jest fraza nie po to, że ja chcę poczytać wieczorem o szkoleniach sprzedażowych, bo całe życie marzyłem o tym, żeby czytać przy herbacie, oglądając wieczorne seriale, jak szkolenia sprzedażowe wyglądają, ile kosztują, tylko jednak jest to fraza z intencją. I teraz moim koronnym zadaniem, i ten trend jest niezmienny, jest bycie tam, gdzie jest intencja w B dwa B, bo tam, gdzie jest intencja, jest najwięcej magii marketingowej, którą można przekuć na realne wyniki biznesowe i to jest fakt. Kropka. Ósmy trend, przedostatni. E, cały czas czekamy na A I adsy. I teraz, jeżeli pojawią się adsy, e, w różnych L L M-ach w tym roku, to uważam, że będzie to absolutna rewolucja w B dwa B. Bo teraz spójrzcie, jeżeli w B dwa B jest tak ważna intencja, a jest ważna dlatego, bo to jest też istotne, ja tego nie powiedziałem, jest zasada dziewięćdziesiąt pięć do pięciu. Uniwersalna zasada pomiędzy grupami docelowymi, że jeżeli docieram do firm produkcyjnych, sprzedając im na przykład moje doradztwo, to dziewięćdziesiąt pięć procent z nich dzisiaj go nie potrzebuje, a około pięć procent z nich realnie go szuka. Dlatego tak ważne jest trafienie do tych pięciu procent, które dzisiaj wyszukują, dzisiaj wykonują jakieś akcje. Jest to niesłychanie istotne. I teraz jak powstaną A I adsy, to będzie absolutna rewolucja dla B dwa B. No bo skoro decydent siedzi i z A I-em rozmawia o tym, jaki system C R M wdrożyć, jak wyszkolić handlowców, to uwaga, A I adsy będą miały sto procent wiedzy o intencjach kupującego. One będą wiedziały, że to jest gość, który planuje wdrożyć system C R M w swojej firmie, planuje zmienić pracę, odchudza się i w ogóle trzecie dziecko ma w drodze albo drugie. To będzie nieprawdopodobne, nieprawdopodobna możliwość targetowania, jeżeli to się pojawi, a w, a w związku z tym, co powiedziałem, to się musi pojawić, bo tam są takie miliardy, tryliardy do wykopania, że będziemy w stanie odbierać mniej komunikatów reklamowych i one będą znacznie bardziej dopasowane do tego, czego aktualnie potrzebujemy. Więc, e, trend ósmy, ja wiem, że tego nie ma i że, to, y, że tego nie ma dzisiaj. Nagrywam to, słuchajcie, trzynastego stycznia, ale uważam, że trzeba mieć rękę na pulsie i jeżeli takie coś się pojawi, to wy, będąc w marketingu B dwa B, macie święty obowiązek się tym zainteresować i wejść w temat jako pierwsi. Po prostu. I punkt dziewiąty. A I da nam możliwość personalizacji jeden do jeden. I oczywiście um, skalowanie tej personalizacji w oparciu o dane pochodzące z wielu źródeł o użytkowniku właśnie w formie takiej osobistej konwersacji e, mailowej czy jakiejkolwiek innej będzie ogromnym trendem w tym roku. I teraz nie mam na myśli personalizacji cześć Tomku, bo tam on wpisał w formularzu Tomek i ja teraz wiem, że on się nazywa Tomek, więc piszę do niego cześć Tomku. To jest personalizacja z dwa tysiące ósmego roku. <laughs> Tylko chodzi mi o personalizację cześć Tomku, widzę, że masz taki problem i mam konkretną odpowiedź na ten problem. To jest personalizacja jeden do jeden, o której myślę. I E, I wydaje mi się, że ci z Was, którzy ogarną, w jaki sposób to mądrze zrobić w swoim marketingu, będą w stanie bardzo dużo wygrać, bo już nie będziemy mówili o takim lead nurturingu, że mam sto pięćdziesiąt tysięcy osób w bazie, albo piętnaście tysięcy, albo pięć i oni wszyscy dostają cały czas bardzo podobne komunikaty, albo komunikaty różnicowane tylko tym, co już kupili, a czego jeszcze nie, tylko realnie bazowane na zachowaniu danego usera. Bardzo duża rewolucja i e, uważam, że jeżeli tylko jesteście w stanie się tym zainteresować w swoim marketingu, to prawdopodobnie wyciągniecie z tego doskonały zwrot z inwestycji w nadchodzącym roku. Czyli podsumowując, zamykając listę trendów. Trend pierwszy, uważam, że wideo to jest najbardziej A I-proof forma contentu w B dwa B. Będzie najtrudniej podrobić ją A I-em. Drugie, e, usuwamy tarcie z treści sprzedażowych i pomagamy kupującemu przekonać cały komitet zakupowy. Trzecie, konwertujemy ludzi na platformach, skąd pozyskaliśmy ruch i widoczność. Czwarty, inwestujemy w geo i we wszystko, co jest związane z tym, że wasz klient jest obecnie w A I-u. E, piąty trend, long form content, długie, eksperckie treści na jakiś temat. Szóste, performance nie do generowania popytu, tylko do obsługi istniejącego popytu w większości przypadków. E, siódme, performance do obsługi intencji. Tam, gdzie ta intencja jest, tam my musimy być. Ósmy, czekamy na A I Adsy i bardzo się w nie angażujemy, jak się pojawią. I dziewiąty, inwestujemy w personalizację jeden do jeden. Dajcie znać w komentarzu, jakie trendy wy widzicie. E, celowo nie mówiłem o żadnych agentic A I, cudach i tak dalej, bo, bo to są trendy, o których wypowiadać się na razie nie chcę. E, zobaczymy, co się w tym roku wydarzy. Natomiast dajcie znać o swoich przewidywaniach w komentarzach, zaangażujcie się w dyskusję, a wtedy ten materiał w połączeniu z waszymi komentarzami będzie znacznie bardziej wartościowy. A ja dziękuję serdecznie i do zobaczenia za tydzień.